Oraz jej założyciela i instruktora sensei Andrzeja Nowaczuka.
Piętnastolecie Akademii Sztuk Walki i Fitnessu Andy oraz dwudziestopięciolecie ćwiczeń sensei Andrzeja Nowaczuka. To były główne hasła Międzynarodowej Gali Sztuk Walki zorganizowanej siedemnastego listopada w hali sportowej Gimnazjum Gminnego w Siemiatyczach. Gala była podsumowaniem dwudziestopięcioletniej pracy tego nauczyciela sztuk walki. Był więc czas na podziękowania, wręczanie pamiątek, przypomnienie sukcesów oraz życzenia dalszej owocnej pracy. Podczas programu nie zabrakło pokazów sztuk walki, prezentacji szkoły Andy i innych, pokazów zręcznościowych, rozbijania desek i dachówek, trików i ćwiczeń cyrkowych. Na imprezę przyjechało sporo zaproszonych gości, uczniowie innych szkół, mistrzowie sztuk walki, ale głównym gościem był Marek Piotrowski, wielokrotny mistrz świata w kickboxingu. Szkoła Andy powstała w Siemiatyczach piętnaście lat temu. Przez ten czas wyćwiczyła kilkuset uczniów. Zajęcia prowadzone są w kilku grupach wiekowych, począwszy od przedszkolaków do dorosłych. Największe osiągnięcia szkoły to wielokrotne indywidualne i drużynowe tytuły mistrzów Polski, kilkukrotne indywidualne tytuły mistrzów Europy. Ze szkoły wywodzi się też kilku wicemistrzów zawodów Pucharu Świata.
Mojemu pierwszemu trenerowi. Wręczę, nie?
Kultowe zdjęcie będzie.
Ci najmniejsi, tam na baranach u tatusia, machający do mnie, ci najwięksi i ci najstarsi. Bardzo fajnie, że wszyscy znaleźliście czas, mimo że są jeszcze inne wydarzenia i bardzo dobrze, że one są w tym mieście. Chwała tym ludziom, którzy coś tutaj czynią, coś tutaj robią. Ja mam jeszcze jedną listę. Tych list z pewnością byłoby bardzo dużo. Ta lista jest złotą listą w jubileuszu, moim jubileuszu, dwudziestopięciolecia moich ćwiczeń.
Aby oficjalnie otworzyć galę Marka Piotrowskiego, dziewięciokrotnego mistrza świata zawodowców w kickboxingu.
Dariusza Cieślińskiego, pierwszego i jedynego mistrza świata zawodowców Muay Thai.
Przynajmniej wypadło, że pierwszy, tak? Chciałem wszystkim e, podziękować za przybycie. Andrzeju, dziękuję Ci za to, że zaprosiłeś mnie. Poznaliśmy się chyba w dwa tysiące trzecim, podobno wcześniej, ja nie pamiętam tego. I Zostałem zaproszony na galę, to było w roku dwa tysiące trzecim. Byłem pierwszy raz wtedy tu. Byłem bardzo miło przyjęty.